Bądź studenciakiem na Polibudzie, level 22. Mieszkaj na Ursynowie, dzieląc pokój z innym anonkiem. Życie piwniczaka. Nigdy nie miej nawet dziewczyny w innym formacie niż JPG i AVI. Ani przyjaciół. Planuj samobójstwo. Licz, że nagle coś w twoim życiu się zmieni na lepsze. Nagle jakiś stary znajomy Anona podróżnik ogłasza na Facebooku, że szuka chętnych na podróż do Tybetu, aby robić reportaż o życiu dzikich jaków. Z początku uśmiechnij z oferty, ale jak opowiedziałeś mamie, to ona sama zadeklarowała się, że dołoży, bylebyś chociaż trochę świata zobaczył. Matka z litości dopłaca, żebyś wypierdalał do Azji. Węż podstęp, ale zgódź się. Przez 2 tygodnie oglądaj tylko pornosy otagowane Asian. Poleć do Lhasy przez Frankfurt i Bangkok. Przygoda życia. Spędź 2 tygodnie w podróży na zmianę busem i na osłach, aby dotrzeć do Parku Narodowego Changtang, położonego na wysokich stepach. Jedziecie z psem znajomego Anona o imieniu Filemon. Mogłeś się kurwa domyślić, żeby nie jechać nigdzie z typem, który nazwał swojego coli imieniem Filemon. Ale nie spoileruję Anonki. Jedziecie dalej. Zmarnuj kurwa pół wakacji, żeby obserwować jaki. W podróży zaprzyjaźnij się mocno ze znajomym Anona. Wreszcie prawdziwy kumpel. Rozwiązujecie razem krzyżówki, pijecie sakę, wstrzykujecie yerbę. Wreszcie docieracie na miejsce wynajętym jeepem i rozbijacie namiot. Macie 3 tygodnie na zrobienie fotoreportażu. Idzie dobrze. Męska przyjaźń trwa. Sielanka i obserwacja jaków trwa tylko kilka dni. Nagle budzisz się i kumpla nie ma. Nie ma też jeepa. Ja pierdoliks, co się odjebało? Znajdujesz karteczkę. Przepraszam, Anon, ale musiałem pojechać do Lhasy. Twoja matka zapłaciła mi, żebym cię zostawił na stepie. Nie wierzysz w to, co się stało. Zostałeś sam z Filemonem. Mijają kolejne dni. Jesteś sam z dala od cywilizacji. Wokół tylko step, namiot i gdzieniegdzie pasące się dzikie jaki. Pewnego dnia próbuj udomowić jaka. Kończy się wpierdolem od wkurzonego jaka. Leż przez tydzień zwichniętą nogę. Mimo to jak się trochę do ciebie przywiązuje. Nazwijmy go Kajak. Kończy się jedzenie. Wpierdalaj tylko suchą trawę. Stwierdź, że dłużej już nie wytrzymasz. Postanawiasz się zabić. Kajak wyjada ci całą trawę w okolicy. W obliczu śmierci najbardziej boli cię to, że nigdy nie zamoczyłeś. Najbliższe kobiety znajdują się jakieś 500 kilometrów od ciebie? Wpadnij na chujowy pomysł. Skoro i tak masz się zabić, to zrobisz to z psem. Przynajmniej nie umrzesz prawiczkiem. Rozepnij spodnie i chwyć Filemona za plecy. Nieopodal stoi kajak i żuje trawę. Zacznij zapinać Filemona. Kajak zaczyna srać. Wyobraźcie sobie Anonki taką scenkę rodzajową. Rucham psa, jak sra.